Cześć widzowie, z tej strony Rabik Plus, czyli ja, Daniel. I dziś zrobimy sobie poranne wypuszczanie zwierzątek i pokażę wam mój nowy nabytek. Ale pierw nowych widzów i nowych widzów proszę bardzo o zostawienie łapek w górę i subskrypcji. No to zrobimy cięcie i przechodzimy do zwierząt. Już jestem koło kurnika. Już otwieram. Czekajcie. Nie gadajcie, że będę musiał znowu robić cięcie. Co tu się dzieje? Czekajcie, bo ta kurtka tak słabo łazi. Czekajcie, już. O, jest. O, jak działa świetnie. Trochę to potrwało, ale czekajcie, tak to oprę. Otwieram. I to wchodzimy. Kaczki są, koguty są, przepiórki są, karzełki są. Nawet tu jest kurka. Ja je puszczę, bo jest głośno. Nie chcę, żeby mnie podziubały. No i co? Otwieram. Się pchną na to. Już wszystko wyszło. Jajek nie ma. No jest jedno, ale to jest prawie nic. Na 60 ileś kur. No. Ogólnie jeszcze sobie dokupię tych niosek. Myślę, że tak na wiosnę dokupię ich 40, nie wiem. Do nowego kurnika dokupię z chęcią. O, karzeł kochin, dziewczynka, a tu ten jest karlik. Dobrze, sobie tu wejdziemy do domku. Tu, hop. Tu muszę lekko przymknąć, bo jak jakieś kury uciekają, to od razu tu wchodzą. Jak tu wchodzą, to się robi brudno, no to ja nasypię im jedzenie. No, a dla was to będzie sekunda, a dla mnie no też sekunda. Ogólnie przepraszam, że dzisiaj tyle cięć, ale tak mi jest po prostu łatwiej. Postaram się robić mniej tych cięć. O, kury już tu czekają.
Już dużo widzów może się domyślać, co to jest nowy nabytek. Ale po co od razu mówić, nie? Najlepiej kury pierw nakarmić. Aj, kysz, idźcie mi stąd. Nie wiem, tam się prawie wszystko wysypało. Dobra, tutaj sobie to odłożę. No i to jest nowy królik. To jest królik burgundzki, samczyk. I ta samica, co mieliśmy, to ktoś mnie okłamał i to też jest burgund, a nie nowozelandzki, więc przepraszam, że tak mówiłem, ale no przepraszam, ja sam nie wiedziałem też. Czekajcie, tu popsuły przedziałkę. Ksz, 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 ksz. No idź, króliczek, idź. Idź, młody. Bo tu była specjalna działka, bo nie chcemy jeszcze mieć młodych królików, bo to by było trochę za szybko. No i tu mi się drzwi zacięły. O, otworzyłem. A mnie ręce bolą. Tu wierzba, polecam, bo to jest taki antybiotyk dla królików. Naturalny. Tu jest ta samica, a to jest ten samczyk. Tędy wy przychodzicie, ja. Chodź tu, samiczka, idź. O. Tam ją już wypuściłem. Tu sobie dam taki odpływ. Tutaj ma wodę. Wiem, że powinny być inne, ale nie miałem czasu, żeby pojechać i kupić nowe. No i tak to wygląda. To jest nasz samczyk. No a tu jest nasza samiczka. Ją lepiej znacie. Trochę tu jednak już jest na tym kanale. No i tutaj jeszcze raz samczyk. Ogólnie nie wiem, kiedy będzie dopuszczanie tych królików. Na pewno nie szybko. Myślę, że no w styczniu, no to nawet szybko. Tu musiałem wynieść, bo by popsuły to te kury. No i o, kogut jest tu. Jak ktoś chce, oczywiście mam takiego młodego, rasowego, nie mieszańca, bo akurat Włoszki kiedyś były oddzielone i się taki wykluł. Ładny.
Ja kiedyś też nie chciałem mieć rasowe pisklaki, po prostu zamykałem koguta z kurą. I wyszło przez to taka kurka, tamten kogucik. No, tu matka od niego. Ciągle biega. No, to, o, już się tak wybarwia, że jak ktoś nie widzi tego, to jest taka ładna. No i to ona miała być taki zestaw do sprzedaży, ale już ją sobie zostawię. No, a tutaj ten karzełek. Ona jest na razie jeszcze płochliwa. Z czasem może nie będzie taka. O, widzowie. Właśnie dostrzegłem bażanta. Naprawdę bażanta. Jest. O, idzie tam. Takie czerwone. Widzi mnie. No, ładny jest samiec. Tam chodzą kruki. Chyba jeszcze gdzieś tam chodzą jakieś inne bażanty. Nie, bo po prostu nie widzę. Ciekawe, czy samica mojego złotego bażanta i samiec żyją. Możecie napisać w komentarzach, czy takie zwierzęta mają szansę na przeżycie, czy nie. Bo jednak no są no, zwierzęta, które były przez ludzi wychowywane. No i tak, no, biedną dziobią. I tak się bały ludzi. O. No, blisko domu nawet. Kiedyś to mi po działce nawet chodził. No. Ładne się robią te kurki w wyklucie. Ogólnie kto chce, to kogut jeszcze jest na sprzedaż. I można w każdej chwili sobie podjechać, tylko trzeba mi napisać. Ogólnie z tamtą kurką to będzie 60 zł. No bo najwięcej to za niego. Te 40. Ale jeszcze nie wiem, czy 40, że mniej, no i za tą kurkę trochę. <coughs> Bo akurat ładna wyszła. A taka włoszka to też 20 tych kosztuje. No, tu mi ostatnio kret kopał. No. O ja, zapomniałem króliczka zamknąć. Ajajajaj. Wy nigdzie nie skaczecie. Wam tutaj weszło. Nie. O. Pogoniły. Kwoka pokazała. I co to ta kura? To jest kwoka, która wysiedziała te piękne pisklaki.
Czekaj. No, tamta. Poka. No ja rozpoznaję kury. Nawet bardzo. No, kaczaczki. Z kaczek to nie wiem, czy jeszcze coś będę w ogóle miał. Chyba na razie tylko to. Zależy ten nowy kurnik. Tam sobie coś nowego może wpuszczę. Ale raczej nie. Dwie kaczki mi wystarczą. O. Będę musiał podcinać im pióra. I to jest taki odcinek, pokazanie, co się stało na hodowli przez te parę dni. Filmy nie będą się tak często jednak pojawiały, czyli daily, bo jest w tym problem, bo jakby u mnie się tak często nic nie zmienia. No i to jest nudne z czasem. Nie? No i o czym wtedy tak nagrywać, nie? A, no. No tu te koguty całe. Karzełki. No. Tak to wygląda. No i co chcę powiedzieć. Ja już będę powoli kończył ten odcinek, bo też lekcje będę miał za chwilę, a też nie chcę się na nic spóźnić. No i jak pożegnanie jak zawsze. Życzę wam miłego dnia. Cześć. A, i jeszcze odcinki będą się już częściej pojawiały. Teraz już tak co 2 dni jakoś. No to cześć.